Mała obwodnica Brzozowa gruntownie wyremontowana. Na modernizację tego ważnego dla mieszkańców traktu czekano ponad dwadzieścia lat. Dzięki inwestycji za blisko trzy miliony złotych drogę poszerzono, zmieniono nakładkę asfaltową, zbudowano chodnik, przebudowano skrzyżowania, wykonano zatoczki i zainstalowano nowe oznakowanie. Połowę środków na ten cel władze gminy pozyskały z Funduszu Dróg Samorządowych.
Bardzo trudna droga do wykonania inwestycyjnie, bardzo dużo zjazdów z, do posesji prywatnych, wyniesione skrzyżowania. Natomiast cieszy, że gminna spółka dała radę i zrealizowała ten bardzo szeroki zakres.
Fundusz Dróg Samorządowych jest instrumentem rządowego wsparcia finansowego dla powiatów i gmin, właśnie po to, żeby się rozwijały. Tak jak powiedziałam wcześniej, środki gromadzone są na różne zadania, zadania drogowe, zadania mostowe, obronne i należy z tych środków korzystać.
Jest to w pięknym stylu wykonane i tu muszę powiedzieć, że pomysłowość właśnie i plan tego, tej pracy został naprawdę w jakiś sposób mądrze załatwiony, dlatego że widzę tu i zatoczki, widzę tu i miejsce na parkingi, a to jest miejsce akuratnie bardzo blisko szpitala specjalistycznego, gdzie pacjenci też niejednokrotnie będą mogli się zatrzymać.
Całkowity koszt jeszcze nie jest do końca oszacowany, natomiast będzie on sięgał około dwóch milionów osiemset tysięcy złotych. No, przebudowane zostały skrzyżowania, zostały wybudowane chodniki, no, całkowicie nowa nawierzchnia, nowe zjazdy, przejścia dla pieszych, oznakowanie.
Ta ulica jest dla miasta niezwykle ważna, ze względu na to, że ulica Główna trzeciego Maja i Mickiewicza z roku na rok jest coraz bardziej obciążona i społeczeństwo to odczuwa. Ta inwestycja czeka na, czekała na realizację taką, jak dzisiaj jest zrobiona, ponad dwadzieścia lat. Dlatego też no, uważałem za stosowne, jako użytkownik, jako kierowca, podziękować tym władzom, że dożyłem takiego momentu, kiedy ta droga dziurawa, taka połamana i inna została zrealizowana.
To jest sukces wszystkich mieszkańców naszej gminy. Myślę, że tutaj też trzeba dodać, że w spółce pracują przecież ludzie z tego terenu, prawda? No, cieszy się, że zdobywają doświadczenie, że zarabiają, że mają pracę tutaj właśnie na miejscu i myślę, że takimi spółkami komunalnymi między innymi trzeba się też trochę wspierać.